To było?
Siemanko widzowie, z tej strony ja i moi koledzy, a dzisiaj, dzisiaj żeśmy szukali e, tutaj willi, tak?
Hejka widzowie.
I żeśmy coś tam, jakiś tam pomoc widać w, w, w oddali. Chcieliśmy to sprawdzić. Ej, to jest jakaś willa, co jest? Fano, <laughs> płyjmy tam, płyjmy. Ty już jesteś? No poczekaj na mnie, hej. Co tu pisze?
No szybko pływam.
Molo, molo, bry, bry, pata pima? Nie wchodzić. O, co to?
No nagrywasz? Co, co jest?
Willa, willa bry, bry, pata pima? Nie wchodzić. Ej, ej,
O mój Boże.
O ja.
Chyba musimy wejść. No. Chodźcie tu na lewo, chodźcie na lewo.
Wow.
Co to jest?
Wow, tam się coś pali.
co to jest?
To?
To jest. A tu?
Kwiaciarnia baleriny cappucciny?
O ja cię kręcę, stary.
Co?
Ale pojechała.
Ale dobry, dobry wybór kwiatów.
Dobry towar.
Nie, się tutaj wali.
Jo. Stary, pokój Herobrine'a.
Co?
Herobrine!
Herobrine'a.
Herobrine! Herobrine!
To jest, jest trochę już za, zbyt straszne. Musimy to zniszczyć. Kto ma z was kilof?
Ja mam diamentowy kilof.
Dokładnie. Co tu jest?
Nie wchodzić.
Grozi śmiercią albo karłowatością?
Grozi się.
Ja wchodzę.
Co jest?
Jo.
On był pszczelarzem, tak samo jak Tung Tung Sahur.
<laughs>
O chuju. Chcecie trochę pieczonej baraniny?
Może lepiej tam <laughs> nie wchodzić. A co to jest? Jakieś, ko jakieś
Tu jest.
Co tu się dzieje?
kowadło.
Kowadło.
Spadłem.
Co jest? Ale lód. Diamond pickaxe.
Szmaragdy.
Nie.
Nicie. Diamond Pickaxe.
Łóżko.
Sproszkowany redstone, ale fajny lód.
Idziemy dalej. Co to jest?
Grób Bombardildo Krokodildo.
Dum Bombardildo Krokodildo. No nie. Tu leży Bombardiro Krokodildo.
Tutaj.
Musi coś być na dole.
O!
Co jest? O mój Boże. O mój Boże. Skop to szybko, szybko.
No.
Serce. Trzeba je wziąć, dobra.
O, trzeba szybko.
Musimy szybko, musimy go okraść.
Uciekamy. Co jest tutaj? Kuźnia Brr Brr Patapima.
Kuźnia.
Ale lód, patrzcie na to.
Sorki. What? Żelazne drzwi.
One są chyba zrobione z bedrocka.
O! O! Tutaj coś jest. Tutaj nie ma tajnej bazy.
Tajna baza. Dobra, wchodzimy tu.
Tu musi być tajna baza.
Jest, przystaję się do drzwi od razu.
O!
O, mówiłem.
O!
O. Co?
Co to to zębów? Br, br, patapima?
Ej, przyjaciółki, chodźcie szybko tutaj. Patrzcie, co tu jest, kurwa. Patrzcie, co tu jest. Żółwia skorupa.
Żółwia skorupa. Ale muszę ją założyć.
To jest zajebisty armor.
Chodź może na drugą stronę, tutaj.
No, później zobaczymy, co jest tam na górze.
Tajny sejf, bry, bry, patapima?
O, dobra, dobra, tutaj będzie chyba jackpot.
No jackpot, mag maczuga.
Maczuga!
Maczuga!
Je pieniądze.
Maczuga bry bry patapima.
Szybko, szybko, patrzcie, ile to jest złoto. Bierzcie wszystkie te pieniądze.
<laughs>
Bierzcie wszystko, ja już nie mam miejsca.
Naprawdę?
O, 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 nie!
O, co jest? Co jest?
Udało mi się przeżyć.
O mój Boże.
Udało mi się przeżyć.
Ledwo to przeżyliśmy. O, patrzcie, wybuchła tutaj dziura do tego, jak coś mamy szybką ucieczkę.
Więzienie.
Uwięzienie Brr Brr Patapima.
Więzienie wrogów bry bry patapima.
Co to za duszek? Szybko. Zabij go. A to? Co to jest? Co to? Kto to jest?
<laughs> To jak,
Ćpun? Co to za ćpun? Co jest? Ej! Ej!
jak to jest możliwe?
Esowy boss. Brr Brr Patapim nas tu zabudował.
Ej, a co to jest? Tutaj nie ma pułapki.
Co to jest? Tu, no to wchodzimy, skoro nie ma.
No tak, zakaz wstępu.
Zakaz wstępu. Ja pierdolę to.
Nie, bez przesady. Ej!
Brr Patapim dołączył do gry. Dobra, nie, ja uciekam stąd.
Ej, uciekamy, uciekamy, szybko, szybko.
Szybko, szybko, szybko.
Tym wyjściem,
Szybko, szybko.
Zobaczcie tam do nas.
tym wyjściem, tym wyjściem.
Szybko.
Uciekamy do lasu.
Czekaj. Czekajcie, budujemy tu domek. Żeby się tu ukryć.
Nie.
Dobra, mamy kryjówkę. Co teraz?
Schowajmy się teraz.
Dobra, prześpijmy noc i wracamy do tego przeklętego miejsca. Chyba jest dzień.
Dobra.
Jest.
Widzowie, chyba jest już dzień. Przespaliśmy noc.
Idziemy.
Wracamy tam teraz.
Idziemy zabić tego cwela.
Skatepark bry bry patapima.
Co? Ej, dobra,
Dobra.
O,
ale kozackie. Pa, przyjadę się tu.
Ej, ale to...
Uuu, ale fajne.
Tak zjeżdżam, tak zjeżdżam. What?
Skrzynia! Nie kradnij, please, brr brr patapim.
Skrzynia?
Szczota do zębów, brr brr patapima. Zobaczcie sobie to, jest wsadzam do skrzyni.
Ja ją wezmę.
Dobra, to weź.
What? Ostro siedemdziesiąt siedem, zaklęty ogień cztery, szczęście pięć.
Kol, dobra, kolczy napierśnik.
Ukradł.
Stary, w skrzynce był, ok- ukradłem mu to.
To dobrze.
Jestem wy- wytrawnym złodziejem jestem.
Musimy okraść to głupie ścierwo. Duże melony i soczyste dynie?
Duże melony. Uuu, mniam.
Uuu.
Widzowie, jeśli chcecie zobaczyć nasze ogromne melony, pamiętajcie o lajku oraz subskrypcji tego kanału.
Dobra, już, już idę.
Dobra, widzowie, idziemy na górę, chodźcie.
A!
Nie, to pułapka, to pułapka!
Szybko. To jest! Nie! Jak my stąd wyjdziemy?
Coś wymyślimy.
O, masz linę, masz linę. Dobra, rzuć ją tam na górę i wyjdziemy.
Mam linę. O, o, muszę, muszę ją zarzucić. O, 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 o.
O.
Widzowie, udało mi się wejść liną.
O, ale się przypaliłem po drodze. Wyjdź, rzu- zrzuć mu linę, żeby wszedł.
Już idę.
Rzucę ci linę, masz.
Musisz mi rzucić linę, nie dam rady.
Trzymaj linę, trzymaj linę. Idziemy.
Ale ma te korytarze ładne.
Ej, to br, br, patapim!
Co jest? To on! Ej, macie coś do spalenia tego?
Mam krzesiwo.
O.
Podpalę go.
Najpierw tu, najpierw tu.
Na, najpierw tutaj, dokładnie. To jest jakaś sypialnia.
No.
Ale nie wiem o co, nie wiem co tu jest w tej sypialni.
Hmm. Fajnie. Mi się... Chodźcie spać. Nie, zabierzmy poduszki i spierdalamy.
Sypialnia, konkubin, br, br, patapima.
Co jest?
Co oni tu robią? Pokój do palenia papierosów?
Trzeba,
Ej.
Wchodzimy tu.
Jeśli chcecie, żebyśmy my nie palili papierosów, zostawcie lajka oraz subskrypcję. Nie wolno palić.
trzeba za, zamurować to miejsce. To jest
Dokładnie.
Idziemy dalej.
straszne miejsce.
Co to za jebane rondo?
Dobra, chodź. <laughs> Jebane rondo. Ej, to przejdźmy się tu na tym rondzie.
To jest żałost. Sypialnia gości. Oto my jesteśmy, to ja bym to poszedł w kimę.
O.
O, możemy tu spać.
Pojedziemy kimę szybko.
Uuu, o, zrobiło się, cie- zrobiło się ciemno. Cie zbita szyba.
Co jest? Ej, dobra, on już nas chyba tutaj widzi.
On, nie wiem, on tu jest jakiś straszny. Ej, patrzcie!
Co, co jest?
I to jest, to jest, to jest Brr Brr Patapim.
To jest...
Ej, patrzcie, tu jest jakiś kurczak. Kurczak, on ma luz.
Uuu, ale wyluzowany.
Tej, tak to może być. O, posrał się.
Ej, a co on tu robi z tyłu?
Posrał się.
Ej, spójrzcie, kto...
To jest jego sypialnia.
Co to jest?
Czemu on ma jakiegoś ćpuna w sypialni?
To jest <laughs> jakiś ćpun.
I czemu on śpi na tym, na
Czemu?
A ja...
sianie? On chyba...
Bry Patapim. On żyje w ubóstwie. Bry Bry Patapim żyje w ubóstwie.
On chyba żyje w ubóstwie. To już jest żałosne. Taka willa i w ubóstwie? Co ty
Ale
Ej, ej, ej.
najpierw?
ma, f- ale fajnego ma kompa. Se pogram w jakieś gierki.
No.
Trzeba mu pokazać, kto tu rządzi.
Ej, no. Pokazać mu, kto rządzi.
Spalmy jego willę po prostu. Już nie będzie.
Palimy.
Nie będzie na serwerze Brr Brr Patapima już nigdy. Na jego domu
No nie.
Pal kurczaka.
też.
Pal kurczaka.
Tak jest. Ej!
Nie. On tu jest.
Nie! Szybko wychodzimy.
Ucieka.
Szybko.
O mój Boże, co, co? On mnie zabije.
Uciekaj, o nie, uciekaj, uciekaj, uciekaj.
O nie, nie, umarłem.
Nie! O nie.
Musimy cię pomścić.
Musimy...
Chcę zabić tego C P.
Pokonamy go, pokonamy go, pokonamy go, zniszczymy go.
Zabijcie go, proszę, zabij.
O, on, on ma set netherytowy. Damy radę, zniszczymy go, damy mu radę.
Szybko.
O, nie, no, nie!
O mój Boże.
Widzowie, przegraliśmy tą walkę. Bry, bry, Patapim nas, nas,
No jak to przegraliście?
Nie daliśmy rady.
nas pokonał.
Te całe pieniądze i ten cały diament. Widzowie, co my teraz zrobimy?
Wyszedł.
Widzowie, posłuchajcie mnie.
Pozbierać po tej walce.
Na, na, na dwadzieścia lajków wracamy do willi Brr Brr Patapima i robimy z nim porządek. Tym razem zniszczymy ją. Ją, go.
Wracamy tam i rujnujemy mu całe życie i palimy mu.
Wracamy tam. Palimy mu całą willę, tak? Nie będzie tutaj. Nie ma, nie, nie ma zmiłuj, tak?
Nie będzie.
Nad takimi ludźmi jak Brr Brr Patapim, no to nie ma co.
Dokładnie.
Widzowie, znowu straciliśmy wszystko. Znowu nie, znowu nie, nie mamy nic. Ale słuchajcie. Jeszcze powstaniemy. Tak zwanego nu-, teraz jest nur do wody, ale każdy, kto wpada do wody, to się wynurza.
Powstanie popiołu.
Tak, i my właśnie się wynurzymy, zniszczymy Brr Brr Patapima, ale dopiero na dwadzieścia lajków. Oczywiście pamiętajcie o łapce w górze oraz o subskrypcji na naszym kanale, gdyż na sto subskrypcji zrobimy niespodziankę.